No. Pracuj w Biedronce w centrum Warszawy. Poranna zmiana. Przed jednastą korpo szczury wychodzą ze szklanych wież. Po sałatkę i ciastko z mozzarellą. Do kasy podchodzi 10 na 10. 3D. Corpo kasuje Kasuj jej zakupy. Zapłacę kartą. I wystawia swój plastik. Jako, że zakupy za mniej niż 50, to przykładam, żeby poszło zbliżeniowo. Poszło. Nagle ona dostaje błąd w oczach. Dlaczego pan zapłacił za mnie zbliżeniowo? No bo nie wspomniała pani, że chce zapłacić tradycyjnie. Próbuj zachować chód. Powinieneś się zapytać. A ja z konta dwa razy? Albo jak mi coś nabiłeś, jak nie patrzyłam? Nagle przeszliśmy na ty. Ludzie patrzą na kobietę jak na upośledzoną. Jeśli chce pani, to możemy zrobić pani zwrot na podstawie tego paragonu. Nabije pani zakupy jeszcze raz i zapłaci pani tradycyjnie. Odpowiedz dyplomatycznie, wywołując burzby całej kolejki. Tak, od nowa i chcę rozmawiać z kierownikiem. Zawoła kierownika, bo i tak potrzebne do zrobienia zwrotu za tamten paragon. No w Kierownik stał dwie kasy dalej XD. Chcieli wyjaśnić o co poszło. Locha była szybsza. I pana pracownik zapłacił moją kartą! Za moje zakupy zbliżeniowo! Kierownik patrzy na mnie, a potem na kobitę. I w czym problem? Locha dostaje błędu. <laughs> zabiera zakupy, paragon i rusza biegiem do wyjścia. Chory, to sami idioci! Ludzie patrzą na nią z politowaniem. Nagle zdaj sobie sprawę, że taka tempa dzida zarabia pięć razy więcej niż ty. Smutniej i pracuj dalej do 15.